Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
Mm, szła myszeczka do laseczka, do zielonego, ha, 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 do zielonego. Wiesz, Arliku, mam bardzo dobry humor i wielką ochotę na wycieczkę do zielonego lasu, jak w piosence.
Do lasu można iść, jak będzie ładna pogoda.
A skąd mam wiedzieć, jaka będzie pogoda? Wystarczy, że teraz świeci słońce. A co będzie? Tego nie wiem.
Wystarczy posłuchać prognozy pogody.
Ale tu w pracowni komputerowej nie ma radia i chyba nigdy nie było. To jak mam słuchać?
Poszukaj w internecie.
Tak, myszko, tak, w internecie.
Skoro znalazłeś już czas, to może coś powiesz o tym radiu w internecie.
Dobrze, ale robię to tylko dla ciebie, Arliku. Bo nie ma sensu rzucanie pereł przed małe myszki.
Trzymajcie mnie za ogonek, bo ja mu naprawdę ten kabel sieciowy...
Witam. Te dzikie wrzaski dotarły do mnie w sieci. Czy ktoś obdziera ciebie, ogonisiu, ze skóry?
To może już nie będziemy się kłócić, ale posłuchajmy, co ty nam powiesz o radiu w internecie.
Masz rację, myszko. Radio internetowe powstało całkiem niedawno, ale już dziś działa bardzo dużo stacji, których można słuchać tylko w internecie. Choć tak naprawdę każda duża stacja radiowa nadaje swój program również w internecie.
Naprawdę tak jest?
Ależ oczywiście, dzięki temu można słuchać muzyki czy wiadomości na całej kuli ziemskiej. Zaraz, zaraz. Co my tu mamy? Aha. Czy lubisz, myszko, morze?
Pewnie. Chyba każdy lubi morze.
To spróbujemy znaleźć w sieci Polskie Radio Szczecin, które nadaje swój program na wybrzeżu i można słuchać go na przykład na plaży w Świnoujściu.
To może wreszcie posłuchamy.
Już za chwilę. Właśnie szukam. O, już mam.
Spośród wszystkich dźwięków, spośród wszystkich fal, Polskie Radio Szczecin to dla ucha raj.
Wywiad i reportaż.
Sport i słuchowiska.
Są sprawy bieżące.
I piękna muzyczka. Dla dorosłych i dla dzieci. Tutaj Polskie Radio Szczecin. Dla dorosłych i dla dzieci.
Tu Polskie Radio Szczecin.
Fajne.
Fajne, fajne. A to się nazywa transmisja strumieniowa. To oznacza, że dźwięk jest odpowiednio upakowany w takie jakby paczki, czyli kompresowany i tak trafia do internetu.
Nic nie rozumiem. Zapakowany w paczki jak książki czy gazety i wysłany?
Zasada jest podobna. Później ten upakowany dźwięk z internetu każdy może sobie pobrać, czyli jak mówią internauci, ściągnąć do swojego komputera i słuchać jak my przed chwilą. A do jego nadawania i słuchania używa się specjalnych programów nazywanych formatami takich jak Real Audio.
Ale gdzie można znaleźć takie stacje internetowe?
To bardzo proste. Są takie strony W W W, gdzie są spisane wszystkie stacje radiowe nadające w internecie.
Zobaczymy, czy jeszcze raz uda się złapać w sieci. To jest, słuchajcie.
Dla dorosłych i dla dzieci. Mówi Polskie Radio Szczecin. Dla dorosłych i dla dzieci. Mówi Polskie Radio.
Ale dobrze grają. Zaśpiewajmy tak na zgodę, dobrze?
Dobrze.
Dla dorosłych i dla dzieci śpiewa Polskie Radio Szczecin. Szczecin, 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 Szczecin. Polskie Radio Szczecin, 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 Szczecin. Jest, jest.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l oraz piosenki zespołu dziecięcego Arfik pod dyrekcją Ryszarda Leoszewskiego. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.